Gospodarze mają dzisiaj prosty plan, Jacek. Odebrać piłkę, zagrać do przodu i błyskawicznie wykorzystać luki w defensywie rywali.
I to brzmi prosto, ale wymaga świetnego zgrania. Wszystkie rajdy muszą być idealnie obliczone. Podania muszą iść w tempo, a napastnicy muszą pilnować linii spalonego. Skuteczna gra z kontry to trudna sztuka.
De Bruyne. No już blisko pole karne. De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! Hazard! Chyba nie całkiem mu to wyszło.
Zdaje się, że nieczysto trafił piłkę przy tym uderzeniu. Jakoś tak czubkiem głowy zamiast czołem. Może zobaczymy to w powtórce.
Kevin De Bruyne. Hazard. De Bruyne. Mertens. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. De Bruyne, świetnie teraz. Eden Hazard! Gol jest! Mamy pierwszą bramkę w finale Pucharu Hiszpanii!
I pewnie nie ostatnią, bo przewaga skromna, a przeciwnicy też mają chrapkę na to trofeum. Bramkarz próbował pociągnąć się, już się wydawało, że sięgnie piłki.
Jest gol, kurwa, gol.
No i w zasadzie sięgnął, ale za mało, żeby nie wpadła do bramki.
Piękna brama.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Szar? Impreza. Ta? Co jest? Ja pierdolę. Co tak muli?
Kurwa. Co jest? Stefan, nie słyszę cię. Stefan, nie masz mikrofonu, kurwa, no. Ale mnie słyszysz, nie? Dobra, ja idę na FIFA, hopie, bo... Nie wiem, czy oglądasz, ale nie widzisz chyba, jak gram, co? Ale brama poszła ładna, kurwa. Jedziemy.
Piłka znów w grze. Przypomnę, Belgowie prowadzą.
Kurwa, nie teraz dzwoń. On się tu zgrywa, a ty mi, kurwa, przerywasz. No i gdzie podajesz baranie?
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Barania torba. Tam polecimy se, o, pięknie.
Kevin De Bruyne. Ładna seria podań, brawo.
Gdzie tu, hopie, nie miałeś tu podać.
Dobra interwencja obrony.
No pięknie.
Piłka odbita i będziemy mieli aut.
Bym ci dał, kurwa, jakbyś w aptece te maty kupić ze
Krzysztof Piątek.
No ja pierdolę, no.
Bo nie ma ostatnia mata, włożyłem.
Ależ przeczytał to jak profesor.
To będziesz tam gdzieś tam,
No, bardzo optymistyczna próba z dystansu.
ci dał 5 zł kupić, nie?
Ja nie wiem, czy ja będę tam łaził w tamtą stronę.
To nie, że to ktoś się przyjdzie tak, kurwa, i wróci, no to kup tę matę, bo kurwa ostatnia mata.
Aj, strata, źle opanował piłkę, ale był naciskany.
Gdzie będziesz
Witsel.
na parkiet to będziesz nie wie co.
Ech, niestety, piłka poleciała tuż nad poprzeczką.
Mlaskaj, mlaskaj. Aj! Ale kurwa nie ma widzów w ogóle, nie ma nikogo.
Kamil Glik.
Jest, widać moją rozgrywkę, jak kurwa Stefan.
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Strzela! Niebywałe, no niebywałe, proszę Państwa!
Dobra.
Weź 5 zł, jak będą jakieś droższe, no to kurwa weź ze trzy.
Kapitalnie to wyjął. Wyciągnął się jak struna przy tym strzale i uratował swój zespół przed pewną stratą bramki.
Jest brama.
Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki.
Aj. Nie ma bramy.
Po raz kolejny wznowią odrzut rożnego.
Czekaj.
Centruje z rogu Kevin De Bruyne.
Ale pójdzie siata. Żartowałem. Chyba. Czekaj, bo mi coś tu kurwa. Kurwa, nie pokazuje mi. Spierdolone coś jest, stary.